Idealnie się wyrobiłeś na wyjście cache'a. Widziałem tego cache'a. Na cache'a mogę z wami na faście zareagować. Znaczy pokazać, jakby przejście z wami po nim. Nie wiem, czy wy oglądaliście go, czy nie. Ja go już widziałem. Jest parę takich ciekawych tematów związanych z tą mapą. Tyle zjebanych radspotów. Jest parę, właśnie dlatego chciałem to pokazać, bo też widziałem parę i też parę sam odkryłem. Ale ogólnie, wizualnie mi się ta mapa podoba. Jak słyszałem dużo narzekania na jakichś Twitterach, nie Twitterach, chociaż Twitter to nie wiem, czy to jest dobra platforma do zbierania opinii, ale jak widziałem, że dużo, dużo osób narzeka, tak ja uważam, że to nie jest jakieś tragiczne. Ja co więcej, nawet uważam, że ten cache wygląda bardzo, bardzo ładnie i uważam, że jest mega pozytywna zmiana, jeżeli chodzi o styl. Bo stary cache był taki strasznie szary, nie miał zbyt wiele kolorów, później go zrobili na tego bardziej zielonego, ten bardziej zielony mi się nie podobał. To okienko na midzie mi się k***a zbytnio nie podobało. Teraz to wygląda według mnie lepiej. Tak na szybko, bo wbiłem jak nowe mieszkanie i czy dalej w Krakowie? Dalej w Krakowie. Póki co bardzo, bardzo spoko. Jeszcze się nie pozabijaliśmy, więc jest git, nie? Sprawdźmy tego cache'a. Dużo osób się spłakało, że wyjebali graffiti Simpla, ale z Olofem i Coldzerą już nie mieli problemów. Powiem tak, ze wszystkich graffiti, które wyjebali w CS2, po pierwsze, ja uważam, że to jest dobra zmiana, że wyjebali graffiti w CS2, bo to jest teoretycznie update, ale kurwa, z drugiej strony to jest nowa gra. Tak realnie. Tylko oni zrobili trochę wała, żeby też rynek skinów nie rozpierdalać, nie? Diego, nie wiem, czy ogląda streama, ale ja dzisiaj mówię, offline z CS-a, ja tylko na cache'a wszedłem. No, to jest totalnie nowa gra, więc ja uważam, że to jest uzasadnione, że te graffiti wyjebali. Mogę wam podlecieć, gdzie to graffiti było, jak to teraz wygląda tam. Ale jeżeli ktoś z pro playerów zasłużył, żeby jego graffiti zostało wyjebane w CS2, może kontrowersyjna opinia, uważam, że jest to Simple. Nie obchodzi mnie, czy kurwa uwielbiacie Simpla, czy go nienawidzicie, mam to w pompce, ale Simple sam sobie tak kurwa sabotował karierę w CS2, narzekał kurwa, zamiast przygrindować, on teraz bardzo dobrze gra chyba teraz w CS2, jak tam widziałem na HLTV jakieś scoreboardy, czy to w Falconsach, czy gdzieś tam jak na benchu siedział, to nawet dobrze sobie radził, tam pierwsze gierki jakieś miał, takie pół na pół, ale przez to jego całe płakanie, chyba wiecie, co próbuję powiedzieć, nie? No Simple ze wszystkich kurwa pro playerów, co mieli graffiti, najbardziej chyba zasługuje na to, żeby jego graffiti zostało wyjebane. Mi się wydaje, że on sam nie będzie miał to jakiegoś super dużego problemu. Poza tym ze wszystkich tych akcji, to jeszcze inna kwestia, ze wszystkich tych akcji, po których zostało zrobione graffiti na mapach, Simpla akcja była najgorsza. Nie zapraszam do dyskusji, to jest moja opinia. Gdyby widz zaprosił się na melanż do jego mieszkania, nie będąc w drugiej części Polski, zgodziłbyś się? Raczej średnia, nie jestem jakimś typem osoby, która się integruje. Gdybyśmy się spotkali na mieście, jak nie wiem, byłbym gdzieś w barze, chociaż do barów często zbytnio nie chodzę, to jak najbardziej tam, wiesz, kolejeczkę postawię, można się napić, ale a także gdzieś pojechać, to wątpię. Poza tym, kurwa, to też nigdy nie wiesz, jaką osobę ty spotkasz w realu, nie? Stary, ktoś może zaprosić na chlanie, a później będzie próbował mnie zruchać w mieszkaniu, <laughs> więc powiem ci tak średnio, nie? Czekajcie, jak to się robiło? CL. Z paru takich rzeczy, ty, ja mam jakiś kurwa dziwny input lag, czy mnie pojebało? Od kiedy przechwytywarkę podpiąłem, to oczywiście jakieś jaja. Ty, nie działa mi scroll. Ty, wyjebali mi zdesubtikowany movement chyba znowu. O kurwa. No boosta do mida Aha, ty. No ta, bo teraz tam okna nie ma. I to jest chyba węższe w ogóle to wyjście, mi się wydaje. Więc nie wiem, czy ten boost jeszcze będzie miał sens. No to najwyżej jak ktoś z shorta będzie chciał przejść. Ale tutaj w ogóle jest ciekawa kwestia, bo teraz, kurwa, no nie mam skakania na scrollu. Bind, jak to było? Plus jump chyba, nie? Plus jump. Kurwa nie, plus był chyba przed tym, przed bindem. Jak się to kurwa robiło? Mouse. A, w innej kolejności, dobra. O, ty, mam coś nie tak totalnie z kurwa sensem. Będę musiał to naprawić. Ty, chyba że mnie na przechwytywarkę, na kurwa, nie wiem. No i tak dzisiaj w CS-a nie gramy, to chociaż tyle. No ale teraz na boosta, na midzie da się wskoczyć. Ale kurwa, dziwnie to pływa. Tylko, a czekaj, bo to strafe'ami pewnie. O, ja teraz strafe'y będę robił jak debil. Kurwa, no dobra, nie zrobię tego na tym. Nie wiem, kurwa, mam jakiś delay na myszce, nie wiem czemu. Może przez tą mapę, bo ona też wiem jest niezbyt dobrze zoptymalizowana, ale da się przeskoczyć na boosta. Tutaj dalej to też powinno działać. Nie ma chuja, że ja tego teraz jumpa zrobię. Kurwa, ale czemu? Czemu mi tak dziwnie? Nie rozumiem. Mam niby 7 milisekund input laga, a czuję się, jakbym miał kurwa z 50. Może mi się włączył G-Sync albo coś. Nie no, jest wyłączone. V-Sync też. Dziwne, kurwa. Klawiaturę też jakbym miał opóźnioną. Ty no kurwa, nie rozumiem. Tak ni chuj nie rozumiem. Synchronizacja? No nie, no nie mam. Jebać, no nie będę teraz naprawiał CS-a, no ale ten jump dalej jest wykonalny, musicie mi zaufać na słowo. Tutaj pewnie... Ty, a z tego... Ty, ale to nie da się wskoczyć. A, to się... Aha, dobra, czyli teraz jedyna opcja, jeżeli chcesz counter boosta wykurwić, to jest stąd, tylko że przebieganie całego mida, to ty będziesz w chuj spóźniony po CT. Sterowniki USB? Nie wiem. Znaczy, kurwa, no ten komp powinien działać normalnie tak jak poprzednio, bo jest wszystko wpięte tak jak było. Możesz na niebieską? A, i z niebieskiej skakać. Kiedyś się chyba z tej rury skakało, albo może z niebieskiej? Kurwa, no teraz... Aj, dobra, i na to chyba, no. Ta, dobra, da się zrobić tego counter boosta dalej. Możliwe, no może ja źle zapamiętałem, ja też, no, minęła chwila, od kiedy Cache'a grałem, nie? Ale to jest właśnie ciekawe, że możesz przez to jeszcze spod venta przeskoczyć. Może jakiś, kurwa, counter boost gdzieś pod ventem i później tutaj gdzieś przepierdalać, nie wiem. Ale klawę też mam opóźnioną, no ja nie wiem, co się dzieje. Czekaj, wypnę i podepnę jeszcze raz. O, teraz to w ogóle nie działa, pozdro? Nie, nie wiem. To z tym niebieskim to było, to jest stary boost, tylko że ten nowy boost to jest ten spod venta. Wcześniej spod venta, o ile dobrze pamiętam, to się nie dało tak wskoczyć. Ale no, <laughs> ja to mówię, na tej myszce teraz tego nie zrobię. Nie ma chuja. Ale czemu mam kurwa delay? Ja coś zmieniałem? Chyba nie. Ja mam 100 FPS-ów na tej mapie, pozdro. No ludzie narzekają, że ta mapa jest słabo zoptymalizowana, no ale ogólnie wizualnie mi się podoba. Ja uważam, że fajnie, że poszedł w taki styl, ten skybox mi się podoba, że jest taki bardziej niebieskawy. I cieszy mnie, że powypierdalali te zielone elementy, bo mi się wydaje, że nie wiem, nie lubiłem tego poprzedniego cache'a. W sensie ten pierwszy był git, ten zielony mi nie pasował, ten jest ideolo według mnie. Tutaj to okno wyjebali, dobrze, ja nienawidziłem tego okna, kurwa, całą pasją swoją. Tutaj można teraz tylko nejdy pewnie wyrzucać. Nie wiem, czy się będzie dało z dołu tutaj flasha odbić, chyba nie. Ale to możesz jakoś tutaj sobie poodbijać, będzie git. Jak pikujesz od CT. Z takich spotów wiem, że jak sprawdzaliśmy, to tutaj w tych oponach nie da się schować łba, żeby save'ować chyba. Ta, no tutaj cały wystajesz, więc tu już nie zrobisz save'a dobrego. Ale tam w ogóle miejscówka jest kurwa mega dziwna. Tak jakoś dziwnie w krzaku możesz się... Znaczy kurwa wcześniej też tam się chyba dało wejść, ale ten remake, co był w CSGO, to gówno był.
I tyle zrobili. Okno dla CT, dla balansu. No ta, no ja nie mówię, nie lubiłem tej drugiej wersji cache'a. Te beczki biją, ale kiedyś ta beczka biła chyba tak samo, więc tu się wiele nie zmieniło. Podoba mi się ogólnie ten glow na tych glow stickach, co tu leżą. Ta beczka jest chyba nowa. Chyba, nie jestem pewien, ale tutaj nie było chyba palącej beczki wcześniej. To jest w ogóle o wiele jaśniejsze na sajcie, o ile dobrze kojarzę. Tutaj kiedyś była lampa, na którą dało się wskoczyć, nie? No i teraz nie ma. Ta, teraz tu nigdzie nie wskoczysz w ogóle. Ale wiecie, że wczoraj odpalałem tego CS-a i nie miałem problemu z opóźnieniem żadnym? Nie wiem, kurwa, dlaczego tak. Tu się chyba boosta dało robić z kimś, nie? Ta tu. Ta mapa chyba jakieś playtesty miała, to mi się wydaje, że jakieś takie większe bugi to wyjebali. No ta, tam nie wyskoczysz, tam najwyżej boostem na postplancie. Tutaj da się wskoczyć, co jest ciekawe. Tu na holdowanie venta może, albo żeby jakiegoś off-angla złapać, jak będą odbijać CTki. Po spuszowaniu mida. Nvidia Reflex sobie odpal, no mam odpalone, kurwa. Ty chyba, żebym się z boostem odpalił. Znaczy ustawienia to ja powinienem mieć te same co kiedyś. A, chyba że ja czuję, kurwa, jakiś dziwny delay, bo wleciał update i nie mam tego egzeka mojego na desubtick. No, to może być to. Jak mi się wyjebało. Może po resecie gierki zadziała. Kurwa. Bo znowu mi pływa ta postać, jak złe słowo bym powiedział. Na lodówę, kurwa, na lodówę kiedyś, a dało się wskoczyć, to był taki elektryk chyba, nie? Się dało chyba tak robić. Jaka ocenka jak na razie? No mi pasuje. Ja mówię, że ten cache jest fajny. Na te lampy dalej da się wskoczyć. To już było. A tutaj? Tu nie. To też było chyba identycznie. Ten kar jest wyższy chyba niż był wcześniej. Gdzie jest kurwa krowa w tle, ja się pytam. Kurwa, przesuwa mi się ta kamera cały czas, ale skąd narzekać? Dziękuję. Dzień dobry, pani? Kurwa, pani? Szukaj rusztowania, może gdzieś schowali z mida? Rusztowania? Main się za wiele nie zmienił. Ludzie w ogóle też ciekawy wątek zaczęli, że przez to jak Shroud narzeka, bo też jakby tak strasznie kurwa chamsko odpowiedział w kwestii nowego cache'a w CS-ie, że tą miejscówkę trzeba podmienić jej nazwę. Tego już nie można nazywać Shroud, bo jest to hańba kurwa dla społeczności CS-owej. Nawet wizualnie da się zobaczyć, że ta mapa ma spoko feeling. No zobaczy się jeszcze, jak ona się rozgrywa finalnie w gierce, ale mi się podoba, tak jak mówiłem. Heaven, no na to zawsze boost można powiedzieć, nie? Jakiej firmy fotel polecasz? Takiej, na której ci się wygodnie siedzi. No. Także CS-a na dzisiaj pierdolę, bo mi się kurwa jakoś dziwnie laguje, zacina, mam dziwne opóźnienia. Nie wiem, czy to przez konflikt, nie wiem, czy to kurwa... Ostatnio wczoraj odpalałem, było git, dzisiaj odpalam, jest zjebane. No kurwa, technologia, nie? Tylko streama odpaliłem, już coś się jebie. Zobacz dźwięk zbijania butelek w mainie, jebać już to, jebać. No, ogólnie mapa spoko, ja mówię fajna, tylko teraz w ogóle dyskusja też jest inna, czy wprowadzam to do CS-a. Jeżeli chodzi o odzew społeczności, no to można by się domyślić, że raczej tak, ale patrząc na to, że to jest znowu mapa od gościa ze społeczności i to nie jest mapa, do której mają wszystkie prawa, w sensie Valve, to może być jakiś zgrzyt też z tym, nie? Zajebałem Ace na 1700 elo. Bardzo ładnie, Lisu, bardzo ładnie. Ty, ale ty zgrindowałeś, bo ty miałeś chyba 1500 jeszcze niedawno, nie? To ten dzień, gdzie ci komputer postanowi randomo chuj wie dlaczego odpierdalać? Prawda. Ja spróbuję, w sumie wyłączyłem tego CS-a, odpalę go jeszcze raz fastem. Zobaczę, czy może to pomoże. Jeżeli nie, no to kolejny problem, który muszę rozwiązać, kurwa. 1300 miałeś? Kurwa, to ty, Lisu, widzę, grindowałeś mocno, jakby nie było. Czy będzie oglądany nowy Willy Extreme? Dzisiaj tak minie Kurwa, Williego możemy oglądać, bo to jest krótkie, ale nie chce mi się tych wardęg i Grande oglądać dzisiaj. Potwierdzam, Lisu wczoraj ładnie grał. Kurwa, jeszcze ja nie naprawię problemu z CS-em i u mnie Lisu będzie w łoju, nie? Jaką mapę byś wybrał za cache'a i dlaczego jest to Dust 2? No nie, no to byłby to Dust 2, no. Byłby to Dust 2, albo byłby to w mojej opinii albo Inferno, jak dla mnie. No, albo Dust, albo Inferno. Vertigo? Byku, Vertigo to już nie ma w puli. Kurwa, Mirage? Miraża się prędko nie pozbędą, to jest Valve. Spróbuję odpalić Miraża, mapę Miraża, to jest czysto testowo, jak coś w CS-a nie gramy, nie? Tylko chciałem sprawdzić, czy po prostu mi się wyjebał konfig i dlatego tak dziwnie się czułem, czy mam rozpierdolony komp. Ty, tu chyba działa git. Ty, no ta, no tutaj zapierdala. Ty, to może to była kwestia mapy. Tylko rzeczywiście konfig mi się sypiał. Patrzcie, klikam scrolla i exec mi nie działa. A wcześniej działał. No jest to wyjebane. Kurwa, ale gówno. Przez chwilę działało, już nie działa. No nie ma co desubtikować tego movementu, jak to tak ma działać. Ale znowu, no bunny hopy będą beznadziejne, movement będzie chujowy i tyle. Kurwa, no ten skok mi tylko nie działa, ale patrzcie, tutaj myszka, no to mi już zadupca, tutaj to nie mam problemu, żeby kurwa jakoś skakać, tylko muszę sobie przebindować ten. A czekaj, to ja odpalę cache'a, to będzie chujnia? Może to kwestia mapy, ja nie zobaczyłem wczoraj. Bo w sumie jumpów żadnych wczoraj na cache'u nie próbowałem robić. No nie, no teraz, dobra, ja miałem coś z CS-em zjebanego. Teraz już nie mam tego input laga, teraz jest git.